Macie nowy komputer ze świeżo zainstalowanym systemem i chcecie go odpowiednio ustawić albo po prostu zrobić porządek z tym, którego używaliście do tej pory? Jeśli tak, to zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Paweł, a to jest moje Smartful Ideas i w tym poradniku przejdziemy przez ustawienia Windowsa jedenaście, które powinniście znać. Zaczynamy! Większość z nas używa Windowsa, bo co by nie było, jest to najpopularniejszy system operacyjny. Z reguły jest tak, że kiedy mamy nowy komputer ze świeżo zainstalowanym systemem, to od razu przystępujemy do konsumpcji. Zaczynamy instalować aplikacje i gry. Mniejszą uwagę przywiązujemy do tego, żeby najpierw ten system odpowiednio ustawić w taki sposób, żeby możliwie najprzyjemniej i najbezpieczniej nam się na nim pracowało. W Windowsie jedenaście, bo o nim będzie ten poradnik, zaszytych jest sporo funkcjonalności, które mogą pomóc nam na przykład w zmniejszeniu ilości prywatnych danych wysyłanych Microsoftowi, automatycznym oczyszczaniu dysku, dostosowaniu wyglądu interfejsu, czy nawet poprawie ogólnej wydajności komputera. Problem polega na tym, że w wielu przypadkach funkcjonalności te są po prostu wyłączone albo wręcz ustawione w niekorzystny dla nas sposób. W tym poradniku wybrałem dla Was najciekawsze i najważniejsze z ustawień Windowsa jedenaście i zaraz sobie po kolei przez nie przejdziemy. Jeśli nie macie czystego systemu operacyjnego, czyli pracujecie na swoim systemie już od jakiegoś czasu, to w tym poradniku również znajdziecie sporo ciekawych informacji. Idziemy do komputera. Pierwszym z ustawień, które możemy chcieć zmienić, jest zmiana rodzaju konta, na które się logujemy. Windows jedenaście podczas instalacji zmusza nas, abyśmy zalogowali się na konto Microsoft i dopiero będąc zalogowani na to konto będziemy korzystali potem z systemu. Po zakończeniu instalacji możemy jednak to zmienić. Aby skorzystać z komputera, nie będziemy musieli logować się na internetowe konto Microsoft. Wystarczy stworzyć tak zwane konto lokalne na naszym komputerze i za jego pośrednictwem logować się do systemu. Na pewno zmniejszymy wtedy ilość danych wysyłanych Microsoftowi. Z drugiej strony tracimy wtedy możliwość synchronizacji ustawień i integracji na przykład z OneDrive'em, ale co kto lubi. Aby zmienić typ konta, którego używamy do pracy z komputerem, otwieramy ustawienia Windowsa. Możemy to zrobić na przykład klikając prawym przyciskiem od myszki na menu Start i wybierając ustawienia lub używając kombinacji klawiszy Windows plus I. W okienku ustawień po lewej stronie przechodzimy do konta, a następnie w głównej części okna wybieramy Twoje informacje. Niżej w sekcji ustawienia konta zobaczymy, na jaki typ konta jesteśmy aktualnie zalogowani. Ja jestem zalogowany na konto Microsoft. Jeśli chcę logować się za pomocą konta lokalnego istniejącego tylko na moim komputerze, to wybieram zamiast tego zaloguj się za pomocą konta lokalnego. System najpierw może chcieć nas zweryfikować. Będziemy musieli podać hasło do konta, na które jesteśmy aktualnie zalogowani, a następnie poprosi nas o założenie nowego konta lokalnego, jeżeli jeszcze na tym komputerze go nie mamy. Pamiętajcie, że nie tracimy w tej sytuacji żadnych danych. Po prostu utracimy możliwość synchronizacji ustawień pomiędzy urządzeniami, z których korzystamy, w związku z czym Microsoft po prostu będzie o nas wiedział mniej. Po zakończeniu procedury do Windowsa będziemy logowali się na nowe konto, które będzie istniało tylko na tym komputerze. Windows jedenaście domyślnie ustawiony jest tak, że prawie wszystkie tła interfejsu są jasne. Generalnie czytamy ciemny tekst na jasnym tle. Jeśli tak jak ja, korzystając z komputera wolicie mieć ciemniejszy interfejs, to proponuję włączyć sobie tryb ciemny. Aby to zrobić, musimy ponownie udać się do ustawień systemu, na przykład skrótem klawiszowym Windows plus I. W menu po lewej stronie przechodzimy do personalizacja, a następnie w głównej części okienka wybieramy kolory. Mamy tutaj opcję wybierz tryb. Do wyboru mamy tryby jasny, ciemny oraz niestandardowy. Dwie pierwsze pozycje są dość oczywiste. Kolory w systemie zmienią się zgodnie z tym, co tu ustawimy. Trzeba też wiedzieć, że niektóre aplikacje, na przykład pakietu Office, odczytują, jaki mamy ustawiony tryb w systemie i automatycznie dostosowują do niego swoje kolory. Odpowiedzią na to jest opcja niestandardowy. Po jej wybraniu będziemy mogli niezależnie ustawić, jaki tryb kolorów chcemy mieć w interfejsie systemu, a jaki w aplikacjach. Nie ma się co okłamywać, wszyscy wiemy, że z każdą nową wersją systemu operacyjnego, chcąc lub nie chcąc, do Microsoftu przekazujemy coraz więcej, jak to oni ładnie nazwali, danych diagnostycznych albo danych telemetrycznych. My możemy jednak temu do pewnego stopnia przeciwdziałać, zmieniając ustawienia systemowe tak, żeby ilość wysyłanych danych ograniczyć do minimum. Aby to odpowiednio ustawić, najpierw znowu przejdziemy do ustawień systemu skrótem Windows plus I, a następnie po lewej stronie z menu wybierzemy prywatność i zabezpieczenia. Następnie po prawej stronie wybieramy ogólne. Zobaczymy tu cztery opcje dotyczące pozwolenia na przykład aplikacjom i witrynom na wyświetlanie nam spersonalizowanych treści oraz uprawnienia dla systemu Windows do dostosowania menu Start na podstawie tego, co uruchamialiśmy wcześniej. Jeśli chcemy Microsoftowi udostępniać mniej informacji o nas, to możemy te opcje wyłączyć. Kolejne z ustawień prywatności możemy zmienić, wracając po lewej stronie do prywatność i zabezpieczenia. Tym razem w głównej części okna wybierzemy diagnostyka i opinie. Jeśli chcemy wysyłać Microsoftowi możliwie najmniejszą ilość informacji o tym, jak korzystamy z komputera, to upewniamy się, że mamy odznaczone wysyłanie opcjonalnych danych diagnostycznych. W sekcjach poniżej, na przykład dostosowane środowisko, również możemy powyłączać opcje dotyczące udostępniania danych. Jest też możliwość całkowitego usunięcia z baz Microsoftu danych diagnostycznych dotyczących nas i naszych urządzeń. Pamiętajcie, że jeśli jesteście insiderami, czyli uczestniczycie w programie niejawnych testów systemu Windows, to części z tych ustawień niestety nie będziecie mogli zmienić. Ostatnią opcją, na którą warto tu zwrócić uwagę, jest częstotliwość opinii. Możemy tu zmienić częstotliwość pytania nas przez Microsoft o różnego rodzaju opinie na temat systemu operacyjnego i oprogramowania. Ja na przykład ustawię, że w ogóle nie chcę być pytany o opinię.
Zanim przejdziemy do kolejnych ustawień, mam małą prośbę. Jeśli ten poradnik okaże się dla Was przydatny, to pamiętajcie, żeby zostawić mu łapkę w górę. Bardzo pomagacie mi tym rozwijać kanał. Zajrzyjcie też na Smartful Ideas, zostawcie suba i włączcie powiadomienia. Będziecie wtedy na bieżąco ze wszystkimi nowymi materiałami. A teraz wracamy do poradnika. Jeśli nie mamy zbyt dużego dysku, to możemy poprosić system, aby sam oczyszczał dla nas ten dysk z niepotrzebnych danych, takich jak pliki tymczasowe albo zawartość kosza. Aby to osiągnąć, musimy włączyć tak zwany czujnik pamięci. Wystarczy, że przejdziemy do ustawień systemowych, po lewej stronie wybierzemy system, a następnie w głównym oknie wybierzemy pamięć. W sekcji Zarządzanie przechowywaniem musimy włączyć właśnie czujnik pamięci. Po jego włączeniu możemy również przejść do jego ustawień. Będziemy tu mogli ustawić, jak często czujnik pamięci ma się aktywować, czy tylko w sytuacji małej ilości miejsca na dysku, czy w określonych odstępach czasu. Możemy też ustawić, żeby z kosza automatycznie usuwane były pliki starsze niż podana ilość czasu. Jest również możliwość automatycznego czyszczenia folderu pobrane. Jeśli jesteśmy zalogowani na konto Microsoft lub synchronizujemy się z OneDrive'em, to możemy ustawić, po jakim czasie zsynchronizowana zawartość zostanie usunięta z naszego komputera i będzie dostępna tylko w chmurze. Na sam koniec, jeśli nie mamy świeżo zainstalowanego systemu, to możemy oczyścić nasz dysk, klikając na Uruchom teraz czujnik pamięci. Jeśli mamy monitor pracujący w wysokiej rozdzielczości, ale przez to elementy interfejsu są dla nas za małe i utrudnia nam to korzystanie z systemu, to możemy je łatwo powiększyć. Aby to zrobić, w ustawieniach systemowych wybieramy po lewej system, a następnie w głównym oknie przechodzimy do ekran. W sekcji skala i układ możemy zmienić, jak bardzo chcemy powiększyć nasz interfejs, nie zmieniając rozdzielczości. Windows dziesięć i Windows jedenaście mają wbudowaną ciekawą funkcjonalność, którą nazywamy historią schowka. Standardowo, kiedy kopiujecie coś do schowka skrótem kontrol C, po skopiowaniu innego fragmentu tekstu tracimy możliwość wklejania tego pierwszego. Historia schowka pozwala na dostęp do nawet dwudziestu wcześniej skopiowanych fragmentów tekstu lub obrazków. Niestety w obu Windowsach jest ona standardowo wyłączona. Aby ją włączyć, w ustawieniach systemu po lewej przechodzimy do System i w głównej części okienka odszukujemy schowek. Po wejściu do tej sekcji upewniamy się, że na samej górze historię schowka mamy włączoną. Teraz, po skopiowaniu po kolei kilku fragmentów tekstu, kiedy wciśniemy kombinację klawiszy Windows plus V, zamiast wcześniej używanego kontrol V, to zobaczymy małe okienko, z którego możemy wybrać, który z wcześniej skopiowanych fragmentów tekstu chcemy wkleić. Kolejną z rzeczy, którą możecie chcieć ustawić na przykład po instalacji świeżego systemu, jest zmiana domyślnej przeglądarki internetowej. Domyślnie dostarczana z Windowsem przeglądarka Microsoft Edge jest już całkiem niezła, ale jeśli chcecie na co dzień używać innej, to pokażę Wam, jak to zrobić. Najpierw oczywiście musimy pobrać i zainstalować przeglądarkę, z której chcemy korzystać. Ja zrobię to na przykładzie Google Chrome.
Tu nie ma żadnej filozofii, po prostu wchodzimy na stronę producenta, pobieramy plik instalacyjny i instalujemy. Po instalacji przechodzimy do ustawień systemowych i po lewej stronie wybieramy aplikacje, a następnie w głównej części okienka przechodzimy do aplikacje domyślne. Na liście, która się wyświetliła, znajdujemy naszego Google Chrome albo inną przeglądarkę, którą instalowaliśmy i klikamy. Tutaj z kolei wyświetli nam się lista typów plików i protokołów wraz z przypisaną do nich domyślną przeglądarką. Tam, gdzie jest Microsoft Edge, musimy zmienić na Google Chrome. Teraz, kiedy będziemy klikali na jakiegoś linka lub otwierali pliki H T M L i P D F, to domyślnie będzie nam się otwierała inna, ustawiona przez nas przeglądarka. Załóżmy, że nie mamy świeżo zainstalowanego systemu i chcemy zrobić porządek z programami, które automatycznie uruchamiają się wraz ze startem systemu. Takie programy często mocno wydłużają uruchamianie komputera, a w praktyce niekoniecznie są nam potrzebne przez cały czas. Na szczęście możemy uniemożliwić im automatyczne włączanie się w tle razem ze startem systemu. Wystarczy, że klikniemy prawym przyciskiem od myszki na menu Start i wybierzemy Menedżer zadań. Jeśli mamy ustawiony widok uproszczony, to wybieramy więcej szczegółów. Teraz u góry musimy przejść na kartę Uruchamianie. Będziemy tutaj mieli listę programów, które mają możliwość uruchamiania się razem z systemem wraz z informacją, czy ta możliwość jest aktualnie aktywowana oraz jak bardzo programy te wpływają na czas uruchamiania się komputera. Aby wyłączyć automatyczne uruchamianie się z systemem danego programu, klikamy na niego prawym przyciskiem od myszki i wybieramy Wyłącz. Po uporządkowaniu listy powinniśmy zauważyć pozytywną zmianę w czasie uruchamiania się systemu. Minus tego rozwiązania jest taki, że jak już zdecydujemy się czasem użyć danego programu z tych na liście, to będzie się on uruchamiał trochę dłużej. Mimo to wydaje mi się, że gra jest warta świeczki. Zyskujemy ogólną poprawę wydajności i uniemożliwiamy programom ciągłe zbieranie informacji o tym, jak korzystamy z komputera. Podczas wprowadzania różnych zmian na komputerze czy instalowania aplikacji, czasami pojawia się okienko pytające, czy na pewno chcemy umożliwić danej aplikacji wprowadzanie zmian na komputerze. Możemy to zabezpieczenie wyłączyć, zakładając oczywiście, że jesteśmy czujnymi użytkownikami komputera i wiemy, co robimy. Aby to zmienić, otwieramy menu Start i zaczynamy pisać ustawienia funkcji kontrola konta użytkownika. Po wprowadzeniu części wyrazów w wynikach wyszukiwania pojawi nam się odpowiednia opcja. Klikamy na nią. Otworzy się okienko, w którym przesuwając suwak możemy zmienić, jak bardzo chcemy być nękani przez tego typu powiadomienia. Po przesunięciu suwaka po prawej stronie będzie się wyświetlał opis, w jakiej sytuacji okienka informujące o zmianach na komputerze będą się pojawiały. Jeśli zjedziecie suwakiem na sam dół, to nie będą się one pojawiały w ogóle. Pamiętajcie, że całkowicie wyłączając te okienka, w sytuacji kiedy przypadkowo uruchomicie jakiś szkodliwy plik, to narażacie się na destabilizację pracy systemu, utratę danych lub w skrajnym przypadku nawet uszkodzenie komputera. Najbezpieczniej jest cały czas mieć włączony antywirus, na przykład Windows Defender albo inny tego typu program.
Jeżeli używamy komputera tylko do przeglądania internetu, to ukryte pliki i rozszerzenia plików zdecydowanie nie są nam potrzebne. Microsoft to wie i dlatego obie te opcje mamy w nim domyślnie ustawione na ukryte. Aby włączyć wyświetlanie ukrytych plików oraz rozszerzeń plików w naszych folderach, otwieramy pustego eksploratora plików, a następnie u góry na wstążce rozwijamy trzy kropki i wybieramy opcje. Otworzą nam się opcje folderów. Najpierw upewniamy się, że opcję Otwórz eksploratora plików mamy ustawioną na ten komputer zamiast szybki dostęp. Ta opcja jest po prostu bardziej praktyczna w codziennym użytkowaniu komputera. Teraz przechodzimy do karty widok i na liście znajdujemy dwie opcje. Ukryj rozszerzenia znanych typów plików, którą musimy odznaczyć, oraz opcję ukryte pliki i foldery, w której musimy wybrać pokaż ukryte pliki, foldery i dyski. Jeśli z jakiegoś powodu chcemy widzieć wszystkie ukryte pliki, w tym również pliki systemowe, to możemy odznaczyć również ukryj chronione pliki systemu operacyjnego. Teraz, kiedy mamy gdzieś jakieś ukryte pliki i foldery, to będziemy je widzieli z taką przezroczystą ikonką. Zwróćcie też uwagę, że na końcu nazwy pliku wyświetla się rozszerzenie. W sytuacji, kiedy nasz system zacznie źle działać, bo na przykład niechcący namieszamy coś w rejestrze albo przypadkowo zainstalujemy złośliwe oprogramowanie, to warto mieć gdzieś zapisany stan naszego systemu z dnia, kiedy działał on jak trzeba, do którego będziemy mogli bez problemu w razie potrzeby wrócić. Aby stworzyć sobie takie awaryjne zdjęcie systemu w Windowsach, w tym w Windowsie jedenaście, możemy skorzystać z narzędzia, które pozwoli nam stworzyć tak zwany punkt przywracania. Żeby się do niego dostać, otwieramy menu Start i zaczynamy pisać punkt przywracania. W wynikach wyszukiwania powinniśmy zobaczyć pozycję Utwórz punkt przywracania. Otwieramy ją. Aby stworzyć punkt przywracania systemu, musimy najpierw zaznaczyć, na którym z wylistowanych dysków mamy zainstalowanego naszego Windowsa. W większości przypadków będzie to dysk C. Powinien mieć znaczek Windowsa przy ikonie dysku. Po zaznaczeniu klikamy na Konfiguruj. W okienku, które się pojawiło, wybieramy oczywiście Włącz ochronę systemu. Poniżej suwakiem możemy wybrać, jaką część dysku chcemy poświęcić na punkty przywracania. Zależy to oczywiście od wielkości waszego dysku, ale ja ustawię tutaj pięć procent. Po ustawieniu wszystkiego klikamy na OK. Teraz, aby stworzyć nasz pierwszy punkt przywracania, klikamy na Utwórz. Możemy mu nadać jeszcze jakąś nazwę. Nie musicie podawać tu daty, bo punkty przywracania na liście będą miały i tak podaną datę utworzenia. Ja wpiszę po prostu standardowy backup. Wy możecie wpisać na przykład przed zmianą w rejestrze albo przed instalacją programu X. Klikamy OK i czekamy, aż program zakończy działanie. Jeśli z jakiegoś powodu będziemy chcieli przywrócić system do stanu zapisanego w którymś z punktów przywracania, to w tym samym okienku klikamy na przywracanie systemu i postępujemy zgodnie z instrukcjami. W pewnym momencie będziemy mogli wybrać, do którego z punktów chcemy przywrócić system.
Jeśli nie chcemy otrzymywać od Windowsa jedenaście powiadomień ze wskazówkami, jak go używać, to w okienku ustawień systemowych wybieramy po lewej system, a następnie przechodzimy do sekcji powiadomienia. Zobaczymy tu listę wszystkich aplikacji zainstalowanych na komputerze i będziemy mogli wybrać, czy są one uprawnione do wyświetlania nam powiadomień w prawym dolnym rogu ekranu. Nas szczególnie interesują dwie opcje, które są na samym dole. Jeśli mamy świeży system operacyjny, to powinniśmy je zobaczyć od razu. Jeśli nie, to musimy trochę przeskrolować w dół. Po przeskrolowaniu w dół zobaczymy właśnie dwie opcje. Oferuj sugestie dotyczące sposobu konfigurowania mojego urządzenia oraz uzyskaj porady i sugestie podczas korzystania z systemu Windows. Jeśli nie chcemy otrzymywać tego typu powiadomień, to odznaczamy je. Jeśli nie chcemy, aby w menu Start wyświetlały nam się ostatnio otwarte programy i pliki, to po otwarciu ustawień systemowych przechodzimy do Personalizacja, a następnie w głównej części okna wybieramy Start. Mamy tutaj trzy opcje. Pokazywanie ostatnio zainstalowanych aplikacji, najczęściej używanych aplikacji i ostatnio otwierane pliki. Po wyłączeniu tych trzech opcji nasze menu Start przestanie nas szpiegować. Po oczyszczeniu menu Start możemy dodać do niego własne skróty. Nie zamykamy okienka ustawień, zostajemy w Personalizacja Start i klikamy na foldery. Mamy tutaj do wyboru, jakie skróty chcemy wyświetlić w dolnej części menu Start. Ja na przykład zaznaczę sobie ustawienia, eksplorator plików, pobrane i sieć. Po rozwinięciu menu Start zobaczymy, że te skróty nam się pojawiły i możemy ich na co dzień używać. Teraz kolejna opcja, która zmniejszy ilość informacji o nas wysyłanych Microsoftowi. Jeśli nie korzystamy z systemów rozpoznawania mowy, wirtualnych asystentów i innych, to możemy wyłączyć przesyłanie informacji o nagranej mowie. Otwieramy ustawienia systemu, przechodzimy do sekcji prywatność i zabezpieczenia, a następnie w głównej części okienka wybieramy mowa. W opcjach, które nam się wyświetliły, wyłączamy możliwość wysyłania Microsoftowi danych na potrzeby rozpoznawania mowy. Mając to wyłączone, nie będziemy mogli korzystać z rozpoznawania mowy, ale ustaliliśmy już, że nie jest nam to potrzebne. Dalej wyłączymy też wysyłanie Microsoftowi informacji o tym, co piszemy na klawiaturze. Windows jedenaście zbiera informacje również o tym, co piszemy odręcznie na specjalnych urządzeniach, teoretycznie, aby lepiej podpowiadać nam wyrazy. Możemy to wyłączyć, wracając po lewej stronie do prywatność i zabezpieczenia i następnie przechodząc do personalizacja pisma odręcznego i wpisywania. Tutaj możemy te opcje wyłączyć. Słownik zostanie wtedy wyczyszczony, a komputer nie będzie zbierał informacji o tym, co piszemy. Jeżeli chcemy mieć menu Start zlokalizowane po staremu, czyli po lewej stronie paska zadań, to wystarczy, że w wolnym miejscu klikniemy na nim prawym przyciskiem od myszki i wybierzemy ustawienia paska zadań. Następnie musimy przejść do sekcji zachowania paska zadań. Mamy tutaj opcję wyrównanie paska zadań. Kiedy zmienimy ją na lewo, to menu Start przeniesie się na znane nam z poprzednich Windowsów miejsce, czyli na lewą stronę paska zadań.
W naszym Windowsie jedenaście, jak w wielu pozostałych, mamy również dostęp do ustawień zasilania, gdzie ustawimy na przykład, kiedy ma się wygaszać ekran, po jakim czasie komputer ma przechodzić w stan uśpienia i tak dalej. Aby się do tych opcji dostać, rozwijamy menu Start i zaczynamy pisać wybierz plan zasilania. Jak już wyszuka nam się odpowiednia opcja, to klikamy na nią. W okienku, które nam się otworzyło, możemy wybrać plan, czyli profil zasilania naszego komputera. Jest to zestaw opcji, które wpływają na wydajność urządzenia i tym samym na jego zużycie energii. Wybranie planu wysoka wydajność będzie skutkowało tym, że nasz komputer będzie cały czas działał na wyższych obrotach, nawet wtedy, kiedy nie będzie takiej potrzeby. Ja zostawię plan zasilania na zrównoważony i kliknę na zmień ustawienia planu, żeby zobaczyć, co w tym planie mam ustawione. Na mojej maszynie wirtualnej w ogólnych opcjach mogę tylko zmienić czas, po którym ekran ma się wygaszać. Można tu na przykład ustawić, żeby nie wygaszał się nigdy. Większość z Was pewnie będzie tu miała jeszcze czas przejścia komputera w tryb uśpienia, który też można zmienić. Oprócz tych opcji mamy jeszcze możliwość wyświetlania i zmiany opcji zaawansowanych. Klikamy poniżej na zmień zaawansowane ustawienia zasilania. Pojawiło się okienko, w którym, jak widzicie, dalej zmieniamy ustawienia dla planu zrównoważonego. Ja na swoim komputerze mam tutaj na przykład czas, po którym dysk twardy będzie się wyłączał w sytuacji, kiedy mamy go w naszym komputerze, ale z niego nie korzystamy. Możecie tu przejrzeć pozostałe ustawienia dostępne na waszym komputerze. Będą one dotyczyć głównie wyłączania poszczególnych komponentów w czasie, gdy nie są one aktywne, ale nie tylko.
To tyle. Dajcie znać w komentarzach, które z przedstawionych ustawień najbardziej Wam się przydały. Pamiętajcie, że jeżeli ten poradnik okazał się dla Was wartościowy, to zostawcie mu łapkę w górę. Zajrzyjcie też na mój kanał, zostawcie suba i włączcie powiadomienia, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi poradnikami o tym, jak ogarniać w komputery. Ja nazywam się Paweł, a to było moje Smartful Ideas. Jak zwykle dzięki, że oglądaliście do końca. Do zobaczenia. Cześć!